Dzień dobry. W dzisiejszej rozmowie dla Generatora Referendów witam pana Mariusza Maciołka. Witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan przedstawicielem Komitetu Obywatelskiego, który chce odwołać w sposób legalny, uczciwy, pokojowy prezydenta miasta Piotrkowa Trybunalskiego. I tak?
<laughs> Tak, jak najbardziej chcemy to zrobić uczciwie, tak jak jest zapisane to u nas w Konstytucji. Chcemy zorganizować referendum i wszystkie te rzeczy dokładnie chcemy tak, jak mówią prawo, jak mówi prawo.
Jasne. W poprzedniej rozmowie, którą opublikowaliśmy już dzisiaj na naszej stronie, mówił pan, że no, są bardzo duże opory ze strony właśnie rządzących, dokładnie żeśmy to omówili. Natomiast w tej chwili chciałbym z panem porozmawiać o ewentualnej współpracy, ponieważ wy jesteście komitetem obywatelskim na szczeblu, powiedzmy, no, lokalnym, natomiast my jako generator referendów chcemy działać globalnie w całej Polsce, oczywiście wspierając komitety lokalne również, czy to gminne, czy wojewódzkie, czy właśnie w miastach. I teraz pytanie jest takie, no, my działamy, że tak powiem, jako wolontariusze, bezpłatnie, nie pobieramy za to pieniędzy, państwo również, wy macie swoje wydatki, wy macie swoje kłopoty, my tak samo, ale według mnie musimy zwierać szyki, musimy wspierać się, musimy no, na zasadzie synergii, czyli jakiejś takiej współpracy wypracowywać nowe metody. I właśnie dzisiaj chciałem porozmawiać z panem, jak państwo sobie to wyobrażają i ewentualnie przedstawić moje pomysły na ten temat. Czy pan ma jakieś pomysły, jak mogłaby wyglądać nasza współpraca?
Znaczy, nasza współpraca na pewno mogłaby wyglądać następująco, że na pewno chcemy uczestniczyć, bo jesteśmy świadomymi obywatelami tego kraju. Chcemy wymagać tego, co jest zapisane i co nam daje państwo polskie. Jeżeli taka organizacja jak państwa chce uczestniczyć i chce organizować na szerszą skalę, nie tylko na naszą, ale chce na szerszą skalę, to jak najbardziej my będziemy się mogli wspierać i pomagać. Co do tej współpracy, to na pewno my jesteśmy takim dużym podmiotem w postaci wiedzy, która jest odnośnie organizacji referendum, ponieważ my całą tą ścieżkę od momentu złożenia podpisu i zorganizowania referendum, przy całej procedury, do samego końca, czyli do aż domagania się swoich racji i swoich wartości w sądzie, zdobyliśmy naprawdę bardzo duże doświadczenie, gdzie w dobie nawet internetu i w tych wszystkich przepisów, które są, one są nie do końca sprecyzowane i nie do końca wyjaśnione. Takie na przykład jak konto Konto, żeby ludzie mogli wpłacać nam pieniądze. My przez to, że nie jesteśmy żadnym stowarzyszeniem, tylko założyliśmy no, zwykły ruch mieszkańców, mieliśmy z tym problem i ani w Urzędzie Skarbowym, ani w jakichkolwiek instytucjach nikt nam tego nie mógł też wytłumaczyć. Także też dużo takich rzeczy przepychaliśmy oddolnie i na pewno z tym możemy się dzielić i jakby wspierać. Na pewno możemy jako świadomi obywatele tego kraju i świadoma grupa, która u nas jest, wolontariuszy, która nas wspiera i razem działamy, wspomóc w różnych akcjach czy w różnych tych podpisach, które wy też jakby zbieracie. Mamy to nasze doświadczenie i jeżeli wypracujemy jakikolwiek model związany z taką możliwością, co obywatel może chcieć i do czego to państwo, co on może żądać od tego państwa, bo to ma zapisane w konstytucji i uświadamiać mieszkańców naszego kraju, co należy robić, to jak najbardziej chcemy jakby to robić.
Jasne, to są takie ogólne ramy, bo oczywiście nas najbardziej interesuje po pierwsze wysuwanie propozycji pytań referendalnych, propozycji inicjatyw ustawodawczych i propozycji petycji. To te treści trzeba opracowywać i tak jak rozmawialiśmy poprzednio, Państwo mają duże doświadczenie, wiecie, które elementy są takim narzędziem, narzędziem w rękach rządzących, które blokuje wszelkie inicjatywy obywatelskie.
Mhm.
Także tutaj liczymy na to, że Państwo być może kogoś wydelegują do takiej naszej grupy, która właśnie będzie opracowywała te zagadnienia, które później będziemy poddawali pod głosowanie.
Mhm.
Drugim elementem jest oczywiście zbieranie podpisów i tutaj my uczulamy wszystkich, że my nie biegniemy sprintu, tylko biegniemy maraton, że to jest inicjatywa no, zaplanowana na długie lata. Także tutaj byśmy bardzo liczyli i taki model, jaki mamy, no to są ambasadorowie, którzy zbierają po prostu podpisy wśród swoich znajomych, wysyłają to potem nam listem, czy oczywiście będziemy się jak najbardziej domagali od rządzących, żeby zmienili to, żeby można było składać te podpisy internetowo, podpisując się podpisem kwalifikowanym, żeby nie było takich możliwości odrzucenia, tak jak wam odrzucono te 2000 głosów, tak?
Mhm.
Po prostu kwalifikowany jest gwarantowany przez państwo i tutaj po prostu nie ma gadania, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I po prostu cały ten komisarz wyborczy nie będzie w ogóle do niczego potrzebny. Oczywiście bardzo ważnym aspektem jest aspekt edukacyjny i tutaj mamy takie dwa wymiary. Jeden to jest właśnie taki pragmatyczny, czyli ludzie właśnie mają podobny problem jak państwo, zgłaszają się. Najlepiej, żeby zadawali pytania, żeby udzielić im odpowiedzi na przykład poprzez właśnie rozmowę na Zoomie i tyle. Natomiast drugi aspekt to jest aspekt edukacyjny młodego pokolenia. No i tutaj Nie wiem, czy ktoś od Państwa by chciał w tym brać udział. W każdym razie my już mamy jedną osobę, która podjęła się opracowania takich materiałów dydaktycznych dla szkół, które po prostu będą nauczyciele mogli ściągnąć i być może Państwa doświadczenie mogłoby służyć do opracowania tak zwanych studiów przypadków, tak? Bo oczywiście wiedza ogólna i teoretyczna jest bardzo ważna, ale przemawia do umysłu, szczególnie młodych ludzi, przemawiają konkretne przypadki. I tutaj właśnie ja na przykład posłużyłem się tą Państwa listą zarzutów do prezydenta w moim newsletterze. Uważam, że to jest bardzo ładnie opracowane. Co tu daleko szukać? Proszę bardzo, nie potrafi facet rządzić z całą tą swoją ekipą. Można dokładnie przeanalizować, jakich instrumentów używa po to, żeby obniżyć swoją odpowiedzialność, ale zmaksymalizować zyski, tak? Czyli tutaj mamy takie elementy. Myślę, ja od razu jestem oczywiście człowiekiem pragmatycznym, myślę, że założymy u nas sobie na stronie listę aliantów, z którymi tak jakby przychodzi nam współpracować i cieszymy się z tej współpracy i na pewno umieścimy wszystkie linki, które Państwo zaproponują. Oczywiście też, jeżeli Państwo wyrażą taką zgodę, no to po prostu trzeba będzie być może pewne inicjatywy, takie bardziej ogólne, przeprowadzać pod na przykład logiem generatora referendów, tak? To nie jest nasze logo, to logo zostało opracowane przez grafika, grafik przekazał naszej organizacji nieodpłatnie, no ale chodzi po prostu o to, żeby była jakaś taka identyfikacja tego ogólnonarodowego ruchu. Także to tak sobie wyobrażam i coś jeszcze miałem, tylko w tej chwili wyleciało mi z głowy. Także oddaję panu głos.
Ja na pewno nasze doświadczenie w postaci, ja już nie mówię samego tylko zbierania podpisów, ale kwestie związane z sądem jednej instancji i z drugiej instancji, czyli WSA, czyli Wojewódzkim Sądem i NSA, Naczelnym Sądem, to nasz przypadek akurat na pewno będzie takim, można powiedzieć, w strukturach kraju mocno, mocno podkreślanym, dlatego że no jak mieszkaniec może napisać skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego? Gdzie są jakiekolwiek wzory albo cokolwiek? No nie ma niczego takiego, nikt nawet nie wie. Nikt nie ma żadnych pism, jak należy, jakie dokumenty dostarczyć do Wojewódzkiego Sądu, jak ta skarga powinna wyglądać. Tym bardziej, że mieszkańcy nie mają żadnej agencji, żadnej biura prawnego i nie wiedzą, gdzie mają się z tym zgłosić. I na pewno nasze to doświadczenie i wypracowanie tego do skargi i że sąd przychylił się do tej naszej skargi, to jest coś, co na pewno Będzie podnoszone za każdym razem, bo problem gdziekolwiek indziej w Polsce będzie referendum organizowane i niech będzie sytuacja, że komisarz też odrzuci te głosy, to my od razu będziemy mieli, mogą od nas ludzie się dowiedzieć, co mają dalej robić, jak ma to dalej wyglądać ta ścieżka. Ona nie jest nigdzie napisane, jak to wygląda. No możesz iść do sądu, ale co możesz iść do sądu? Do sądu nawet prawnik nie wie, jak do końca należy napisać skargę. Ja już nie mówię o Sądzie Najwyższym, gdzie do Sądu Najwyższego, jeżeli komisarz się odwołał, to odwołał się nie gdzie ma wiedzę prawniczą, ma w biurze u siebie prawników, wziął kancelarię odrębną, która to napisze. No to gdzie jest obywatel, a gdzie jest państwo nasze? Państwo dba właśnie o urzędnika i o wszystkich innych, żeby za niego zrobili jeszcze pracę i zapłacili oddzielnej firmie, a zwykły obywatel, co, gdzie jest?
No niestety, to są właśnie takie procedery, tym bardziej, wie pan, pikanterii dodaje jeszcze temu wszystkiemu to, że on płaci waszymi pieniędzmi, a na szczeblu...
Dokładnie tak. Naszymi wszystkimi, no. Wszystkich Polaków.
Tak jest. Tak, a my musimy wykładać własne pieniądze, musimy poświęcać na to nasz czas. Także walczymy, łączymy szeregi. Przypomniało mi się oczywiście wymiana materiałów, tak? To znaczy to jest według mnie bardzo ważne, żeby na naszej stronie była informacja o tym, że wy działacie. Jakieś krótkie komunikaty, czy to na Facebooku, czy na TikToku na pewno zamieścimy. Też myślę, że moglibyśmy na przykład scenariusze takich rolek, wie pan, takich TikToków, jednominutowych materiałów właśnie opracowywać pod waszym kątem czy pod naszym kątem, tak? Czy tutaj...
My nagramy akurat w sobotę teraz, jesteśmy w trakcie przygotowań, ponieważ robimy konferencję prasową, medialną w sobotę. Będzie nas kilka osób i właśnie takiego TikToka i inne zamierzaliśmy właśnie tam wtedy to nagrać. Organizujemy ją na rynku, będziemy mówić o... Przyjęliśmy taką taktykę, no może nie taktykę, ale w sytuacji, kiedy sąd ma się zajmować i żeby nie uśpić mieszkańców i nie było, że nagle nas nie ma i nie wiadomo co, przyjęliśmy tendencję, że będziemy po prostu uświadamiać cały czas mieszkańców i my systematycznie będziemy po kolei mówić do momentu, kiedy będzie rozstrzygnięcie, uświadamiając ich, co jest teraz grane i jak wygląda teraz nasza sytuacja, co się nam nie podoba, co dalej jest jakby źle robione i czego dalej się domagamy. I cały czas pokazywać, gdzie indziej to funkcjonuje, gdzie indziej jest, a gdzie jest u nas. Te rolki na pewno nagramy, na pewno chcemy, mówię właśnie, uświadamiać. To, co pan też powiedział o tej edukacji do szkół, jak najbardziej byśmy też na pewno mogli się dołączyć do tego, ponieważ na pewno to nasze doświadczenie jak najbardziej pod względem obywatela takiego młodego w szkole uczy, ponieważ do nas podczas referendum zgłaszali się ludzie młodzi którzy są uczniami, należą do Młodzieżowej Rady Miasta. Są to świadome młode osoby i chcą właśnie działać. I oni też sami nie wiedzieli, co oni tak naprawdę mogą, no bo teoretycznie jest Młodzieżowa Rada Miasta, przy prezydencie działa, która ma swoje postulaty, wymyśla i one nigdzie nie trafiają. Kompletnie. No to po co ta rada funkcjonuje? Po co to jest? Mamy mnóstwo takich po prostu rzeczy, które albo mamy zapisane, albo są górnolotnie użyte i nikt z nich nie może skorzystać. Wydajemy pieniądze na Młodzieżową Radę, bo w sensie musimy im zabezpieczyć różne rzeczy, ale z tego nie korzystamy. To po co ona jest?
Tak jest, to po prostu trzeba ich uruchomić, tak? Po prostu niech działają i po prostu walczą o prawa mieszkańców.
No.
Oczywiście my bardzo poprosimy o materiał z tej transmisji, dobrze? Na pewno <laughs> zamieścimy go, jeżeli Państwo zezwolą, na naszym kanale i na pewno...
My możemy nawet tak zrobić, ponieważ my za każdym razem, kiedy robimy konferencję, jest od nas osoba, która transmituje to i możemy od razu bezpośrednio na live'ie po prostu dać i od razu na żywo.
Z tym to ja bym, trochę będziemy mieli kłopot, jeżeli można będzie, to my po prostu to już później live'a, proszę, żeby Państwo robili, a my zamieścimy to później z jednodniowym opóźnieniem, po prostu też jakoś tam opracujemy ten materiał.
Dobrze, dobrze.
Panie Mariuszu, brał Pan udział w zebraniu Rady Referendalnej w poniedziałek, 7.
Super. Tak.
To oczywiście z punktu widzenia osoby, która po raz pierwszy bierze udział w takiej radzie, prawdopodobnie była to, odebrał pan to jako taką technokratyczną radę, bo myśmy mówili o konkretnych rzeczach, o konkretnych problemach, jak to rozwiązać i tak dalej. Ale proszę mi powiedzieć, jakie było pana wrażenie i czy pan zechciałby brać udział właśnie w pracach tej Rady Referendalnej?
Powiem tak. Na pewno w pracach jak najbardziej mógłbym jakby brać udział. Wszystko jest kwestią na razie jakichś takich rzeczy, no bo każdy z nas działa w czasie wolnym, kiedy ma do tego. To nie jest jego praca. Nas bardzo dużo kosztowało to referendum, które żeśmy teraz przygotowali i całe te prace koło tego. Każda dodatkowa jeszcze rzecz to są wszystkie rzeczy jakby takie nasze społeczne, które robimy. I po to jesteśmy obywatelami i mamy robić te rzeczy społeczne. Co do jasnej takiej deklaracji jakby brania systematycznej, nie jestem w stanie powiedzieć, na ile jakby będę mógł. Na pewno będę chciał.
Nie wymagam tego od pana. Wiem, że są priorytety, wiem, że macie teraz bardzo gorący okres, natomiast zapraszam, jeżeli ktoś jest u państwa, to
Tak. Tak. Jak najbardziej będę się starał ja, czy ktokolwiek od nas to robić. My na pewno ze swojej strony to te rzeczy związane z To, co nawet pan powiedział, z podpisami, z wymyśleniem jakby pytań i domaganiem się czegokolwiek, to jak najbardziej tak, bo dla mnie sytuacja taka jest, że obywatel dzisiaj ma coś zapisane w różnych ustawach, w różnych rzeczach i nie może się tego domagać. I strasznie bym chciał, że jeżeli jest to referendum zapisane, to żeby ta procedura była jak najprościejsza, bo dzisiaj w dobie możliwości, które są, kładzenie kłodów pod zwykłego obywatela to nie jest to w żaden sposób do załatwienia, bo dla nas załatwienie samego referendum dla zwykłego obywatela to jest graniczy z cudem. To albo chcemy mieć, żeby było zapisane i możliwość, żeby obywatele chcieli uczestniczyć w życiu społecznym i żeby się czegoś domagali, albo całkowicie ich pozbądźmy tego, bo to mija się z celem.
Znaczy wie pan, oni tego nie zrobią, bo oni chcą mieć taki zapis, żeby pokazać, że jesteśmy państwem demokratycznym, ale diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach i te szczegóły to są właśnie te narzędzia, ta tama, którą oni stawiają obywatelom. Okej, macie zapis w konstytucji, proszę bardzo, to jest proste, ale jak przychodzi co do czego, to jest po prostu niemożliwe.
Znaczy dla nas to, co, znaczy dla mnie na pewno jeden wniosek na Radzie, jak się przysłuchiwałem, bo to też jakby zadał pan to pytanie, na pewno jest na pewno doprowadzić do tego, żeby była możliwość tego podpisu kwalifikacyjnego, ponieważ zbieramy na ulicach, zbieramy w lato, w zimę, są inne czynniki, które osoby nie chcą, żeby odbyło się referendum i będą właśnie namawiać, tak jak w naszym przypadku było, że wyłudzane mogą być dane osobowe do niecnych celów, żeby PESEL to jest daną wrażliwą, że ktoś może kredyt na to wziąć i tak dalej. Gdzie jasno ktoś w ustawie napisał, że musi być wymagany ten PESEL. No to powinniśmy doprowadzić do tego, aby procedura, że jeżeli chce ktoś zorganizować referendum, to ona musi być najprościej do załatwienia. Czyli ten podpis kwalifikowany, on najbardziej powinien być priorytetową sprawą, jeżeli chodzi o referendum. Dlatego, że wtedy pozbywamy się tej możliwości takiego, tych kłód rzucanych pod nogi. I jeżeli uda nam się przepchnąć to, żeby ustawodawca wniósł, że istnieje możliwość tak zbierania podpisów, to będzie największym sukcesem, jaki uda się komukolwiek. Bo nawet gdy trzeba będzie zebrać nie 10, a więcej nawet ten próg by ktoś chciał.
Jasne.
Chociaż wiem, że teraz są prace i ten próg ma być jeszcze niżej jakby obniżony, żeby było to obywatelstwo. Ale nawet gdyby miał być większy, to człowiek w domu, kiedy siedzi, kiedy może być spokojny i wie, że to nie trafia do, nie wiem, Iksińskiego czy do kogoś i ktoś może nie wiadomo co zrobić z tymi danymi, tylko wie, że podał te dane i one trafiają w odpowiednie miejsca i nikt z tym nie może nic wykorzystać, bo one są tylko wymagane do jego weryfikacji, To jak najbardziej to jest najlepsza droga, jaka może być dla właśnie takich społeczników, jakim my jesteśmy, wy czy ktokolwiek inny.
Tak jest. Panie Mariuszu, mamy godzinę 21:30, jest środa, pan jest po zebraniach, ja jestem po zebraniach, pan jest społecznikiem, ja jestem społecznikiem. Myślę, że możemy już powoli zbliżać się do końca, natomiast ja bym się chciał zwrócić z apelem do wszystkich ludzi naszego pokroju. Ja wiem, że w każdej wsi, w każdej gminie, w każdym województwie są ludzie, którzy właśnie myślą w kategoriach społecznych. I tutaj mój apel jest taki, Rada Referendalna i w ogóle ruch generatora referendów powstał w taki sposób, że proszę sobie wyobrazić, że my nawet nie znamy poglądów naszych kolegów z Rady Referendalnej. Ja nie wiem, czy pan głosuje za PiS-em, PO, czy Konfederacją, czy antypartią.
Ale jakie to ma znaczenie?
To nie ma znaczenia.
Jakie to ma znaczenie?
Tak, bo my widzimy te fundamentalne problemy. Proszę państwa, musimy się łączyć i myślę, że właśnie mamy pana Bartka z Wieliczki, mamy w tej chwili państwa z Piotrkowa Trybunalskiego, będziemy łączyli się, po prostu chodzi o to, żebyśmy podnieśli całe polskie społeczeństwo, żeby po prostu zaczęło domagać się normalnej demokracji w naszym kraju.
Znaczy, na pewno trzeba uświadamiać ludzi, bo ludzie cały czas przyzwyczaili się do tego, ale mnie to nie interesuje, mnie to nie, ja to w ogóle, mi to nie przeszkadza albo coś, w ogóle nie interesuje mnie. Ale jak ktoś zajrzy i nagle do portfela, to nagle jest płacz i lament, Jezu, do kogo ja mam iść? Komu ja mam się wyżalić? Co ja mam zrobić? Z czego ja mam zapłacić? Albo co ja mam zrobić? No właśnie po to to jest i trzeba to uświadamiać, że dzisiaj każdy głos i każda osoba, która siedzi w domu i mówi sobie, a dzisiaj to mi się nie chce albo cokolwiek. Właśnie po to jest to, że musimy uświadamiać i musimy mówić i każdy obywatel jest ważny. Żyję w tym kraju i mogę się domagać tego, czego chcę. I trzeba uświadamiać, uświadamiać i jeszcze raz uświadamiać.
Tak jest, bo oni Bo de facto, wie pan, to wszystko się sprowadza do tego, że rządzący coraz bardziej wkładają łapę do naszych kieszeni, do naszych portfeli i tak jak był przypadek w PRL-u, w pewnym momencie te pieniądze były nic nie warte, nic nie było do jedzenia i po prostu trzeba było zorganizować, no, w miarę krwawą rewolucję, tak? Znaczy oczywiście to się bardzo łagodnie wszystko skończyło. My tego nie chcemy. My nie chcemy, żeby oni nadużywali, doili nas, okradali nas, tylko żeby oni byli zarządcami w naszym imieniu. To jest ważne.
Znaczy, ale to też jest jakby sytuacja taka, że trzeba ludzi uświadamiać, dlatego że no, przy pierwszej rozmowie, no bierność to przyzwolenie. Jeżeli każdy obywatel będzie bierny, no to po co nam takie społeczeństwo? No po co nam takie społeczeństwo? To wróćmy do komuny, wszystkich do równego linii i koniec. Nie ma nikogo w ogóle zupełnie. Albo chcemy w czymś uczestniczyć i chcemy normalnie funkcjonować i wtedy domagajmy się wszystkiego, bo o to chodzi.
Jasne. Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę. Zwieramy szeregi, działamy i wymyślamy nowe taktyki i strategie, żeby po prostu obywatele byli górą, a oni, rządzący, tylko i wyłącznie rządzili, zarządzali krajem w naszym imieniu. Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam Piotrków, czekamy na transmisję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.